Opole to miasto wyjątkowe i przyjazne cudzoziemcom. Jeśli więc przyjechałeś właśnie do naszego miasta i potrzebujesz wsparcia, to zapraszamy Cię do Centrum Dialogu Obywatelskiego, gdzie pracownicy referatu do spraw integracji chętnie udzielą Ci informacji i pomocy. Urząd odpowiada za pierwszy kontakt z cudzoziemcami i za koordynację jego spraw w Urzędzie Miasta. Poza tym w Centrum Dialogu Obywatelskiego odbywają się cykliczne spotkania z cudzoziemcami i organizacjami pozarządowymi oraz konkursy dla organizacji pozarządowych na realizację zadań publicznych. Jeśli chciałbyś pozostać w Opolu dłużej aniżeli dziewięćdziesiąt dni, to musisz zalegalizować swój pobyt. W tym celu udaj się do Urzędu Wojewódzkiego, Wydział Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców. W tym urzędzie załatwisz wszelkie sprawy związane z legalizacją pobytu dla obywateli Unii Europejskiej oraz spoza Unii Europejskiej, wydaniem zezwoleń dla rezydentów długoterminowych, wydaniem i wymianą karty pobytu, przedłużeniem wizy, zaproszeniem rodziny, pozwoleniem na pracę czy kartą Polaka. Jeśli chciałbyś nauczyć się języka polskiego, to udaj się do referatu do spraw integracji w Urzędzie Miasta Opola. Tam dowiesz się na temat kursów językowych o różnych poziomach zaawansowania dla cudzoziemców. Jeśli szukasz pracy, udaj się do Powiatowego Urzędu Pracy. Tam uzyskasz informacje dotyczące między innymi uproszczonych procedur uzyskania pozwolenia na pracę. Pamiętaj, że wykonywanie pracy nielegalnie skutkuje nałożeniem kary grzywny i wydaleniem z Polski. Jeśli chciałbyś kupić samochód albo wynająć mieszkanie lub zdecydowałeś się zrobić prawo jazdy, musisz udać się do Urzędu Miasta Opola, do Wydziału Spraw Obywatelskich. Tam załatwisz takie sprawy jak zameldowanie tymczasowe lub stałe, uzyskanie dowodu osobistego, rejestracja pojazdów, wydanie lub wymiana prawa jazdy. Jeśli planujesz zmienić swój stan cywilny lub niebawem urodzi Ci się dziecko, musisz udać się do Urzędu Stanu Cywilnego, w którym załatwisz wszelkie sprawy związane z udzieleniem ślubu, wydaniem aktu urodzenia czy zmianą imienia lub nazwiska. Aby skorzystać z opieki medycznej, musisz być posiadaczem Europejskiej Karty Ubezpieczenia Zdrowotnego. W przeciwnym razie za leczenie będziesz musiał zapłacić. W przypadku, kiedy Twój kraj nie ma podpisanej umowy z Polską na świadczenie usług medycznych, to warto wykupić prywatne ubezpieczenie. W momencie, kiedy potrzebujesz pilnej pomocy medycznej, możesz udać się na szpitalny oddział ratunkowy przy ulicy Katowickiej sześćdziesiąt cztery lub Alei Witosa dwadzieścia sześć. W sytuacji choroby możesz skorzystać z usług przychodni lekarskiej Centrum przy ulicy Kościuszki dwa oraz dla studentów w domu studenta Spójnik przy ulicy Katowickiej dziewięćdziesiąt jeden.